Wszyscy obawialiśmy się tego, jak będzie wyglądać nowa era w historii NXT. Przyzwyczailiśmy się do częstych walk, które bez problemu mają prawo konkurować o miano starcia roku czy wielkich gwiazd ze sceny niezależnej. NXT 2.0 właśnie ma zmienić wygląd rosteru, wygląd tygodniówki i kompletnie odwrócić o 180 stopni to, w jaką stronę ma iść już była żółta tygodniówka. Mamy odchodzić od ściąganych z innych federacji gwiazd, skupić się na promowaniu tych, którzy pojawiają się w Performance Center i to właśnie tam stawiają pierwsze poważne kroki w wrestlingu. Nie mamy już otrzymywać zawodników pokroju Johnny Gargano, Samoa Joe, Shinsuke Nakamura, którzy przychodzili w swoim czasie do NXT jako znane i zasłużone nazwiska. Zamiast nich mamy oglądać byłych zawodników zapasów, wschodzące gwiazdy innych dyscyplin, o których świat wrestlingu jeszcze nie słyszał. Masowe sprowadzanie gwiazd z federacji niezależnych, sceny brytyjskiej, Japonii, Meksyku po prostu zabijało tamte rynki, co dobitnie odbiło się szczególnie na Wielkiej Brytanii. NXT UK spowodowało, że wiele federacji strasznie straciło na swojej jakości, a kontrowersyjna akcja Speaking Out tylko ich dobiła w tej sytuacji. Oczywiście zapraszam również do zostawienia subskrypcji na naszym kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji, topek czy omówień i zapowiedzi gal Pay-Per-View. Przejdźmy jednak do samego show NXT 2.0, którego głównym wydarzeniem było oczywiście starcie o mistrzostwo NXT, nie posiadające wtedy jeszcze posiadacza. Kontuzja Samoa Joe spowodowała, że początkowy Fatal 4-Way o miano pretendenta do ów mistrzostwa zmieniło się we właśnie pojedynek, który wyłoni następcę Joe. Show rozpoczęło się od wypowiedzi każdego z uczestników walki, następnie z miejsca przeszliśmy do starcia, które w sumie nie wiadomo, czemu się w ogóle wydarzyło. LA Knight, jeden z pretendentów do mistrzostwa NXT, wyzwał debiutanta Brona Breakkera, syna jednego z braci Steinerów. Wydawało się, że ze względu na występ w main evencie, skoro już takie coś dziwnie robią, to Knight powinien wygrać bez większych problemów, a tu Breakker pokonuje byłego mistrza milion dolar? Szok? Trochę, ale to pokazuje nam, w jaką stronę może to iść w najbliższym czasie i powiedziało też, że niczego nie możemy się spodziewać, gdy znana gwiazda zawalczy z kimś, kogo jeszcze nie znamy. Następnym przystankiem był Tag Team Match. Reprezentanci Imperium zmierzyli się z Joshem Briggsem i Brooksem Jensenem. Tego pierwszego fani mogą jeszcze znać, to była gwiazda we współpracującym z NXT Evolve, a drugi to ściągnięty jeszcze ze sceny niezależnej mało znany zawodnik. Tu już byli mistrzowie Tag Team zwyciężyli, co pokazało, że nie będzie to tak zero-jedynkowo wyglądało z młodymi talentami. Następny był kolejny tag team match, tym razem kobiet, w którym Kacy Catanzaro i Kayden Carter pokonały nowe pachołki Mandy Rose przez dyskwalifikację właśnie po ataku samej Mandy. Po przerwie dowiedzieliśmy się, że ten pojedynek zmienił się na Six Women Tag Team Match, co jest typowe dla Raw i już było dobitnie widać tutaj wpływ Vince'a McMahona na NXT. Minęła godzina show wraz z reklamami i byliśmy już w trakcie piątej walki na tej gali, co jest aż nieprzyjemnym faktem, bo każdy z tych pojedynków trwał mniej niż 4 minuty. Potem nie było wcale lepiej, odbyły się jeszcze dwie walki, w którym Ridge Holland pokonał Drake'a Mavericka, a Creed Brothers kolejnych dwóch jobberów, a przynajmniej tacy byli w naszych oczach.
Gdy przyszła pora na main event, pojawiło się przerażenie. Wydawało się, że zakończymy ten odcinek NXT uhonorowaniem nowego mistrza, a jednak wiedzieliśmy, że jeszcze zobaczymy ślub. Fatal 4-Way o główny tytuł miał zmieniony skład, gdyż po ataku Pete'a Dunne'a i Ridge'a Hollanda Kyle O'Reilly nie był w stanie wystąpić. Zamiast niego otrzymaliśmy Vona Wagnera, który ma za sobą dwa występy w telewizji. Na SmackDown 17 miesięcy temu, gdy przegrał po minucie z Sheamusem, i na main event, gdy w 5 minut przegrał z R-Truthem. Całkiem dobra historia wrestlingowa, czyż nie? Dlaczego więc walczył o mistrzostwo NXT? Bo według Williama Regala uratował on Kyla. No, super uratował, tak bardzo, że aż tamten nie mógł wziąć udziału w walce wieczoru. Znów obawialiśmy się, że przez to wszystko mogą stwierdzić, że Wagner jeszcze w tym pojedynku zdobędzie mistrzostwo NXT, przypinając LA Knighta. A właśnie, mówiąc o tym pechowym LA Knightie, były mistrz Million Dollar w openerze przegrał z Bronem Breakkerem, o czym powiedzieliśmy, a teraz jeszcze dostał Jobber Entrance, czyli jego wejście odbyło się w trakcie reklam. Tu został przypięty, ale nie przez Wagnera, na całe szczęście, a przez Tommaso Ciampę, który stał się tym samym dwukrotnym mistrzem NXT. Czas na ogólne wnioski po tym pierwszym odcinku NXT 2.0 i spojrzenie na to, jak może wyglądać przyszłość rozwojówki. Po pierwsze, prezentacja i ogólny wygląd tygodniówki, który zaskakująco nie jest taki zły, wręcz przeciwnie, wygląda po prostu ładnie. Stage jest minimalistyczny w porównaniu do poprzednich, jest on estetyczny i wiele wejść wygląda bardzo dobrze, jak na przykład Ciampa, Imperium czy Ridge Holland. Trybuny wyglądają kompletnie inaczej niż te, do których byliśmy przyzwyczajeni w Capitol Wrestling Center i co najważniejsze, jest więcej miejsca dla fanów, więcej ludzi wejście na show, co jest oczywiście plusem. Sama arena bardzo przypomina swoim stylem NWA Power, tak jakby był to plan filmowy, a ustawienie twardej kamery, czyli tej głównej, jest bardzo specyficzne. Jest ona ruchoma. Daje to wiele możliwości dla federacji, jak i Kevina Dunna, ale niestety to nadal tylko Kevin Dunn, który pierwszy raz usłyszał pewnie o NXT. No i oczywiście nie jest potwierdzone, że to on będzie zajmował się produkcją tej tygodniówki w przyszłości. Po drugie, znacznie krótsze walki i wciskanie wielu zawodników w dwugodzinne show. Wiadomo, zawsze otrzymywaliśmy bardzo krótkie walki, jednak tutaj tylko jedna z nich trwała dłużej niż 5 minut. Dzięki temu będziemy poznawać więcej gwiazd, jednak nie to chcemy oglądać nawet na tygodniówkach, bo nie da się po prostu wkręcić w pojedynek i obejrzeć danego wrestlera. Po trzecie, rozumiemy i szanujemy stawianie na młodych, mniej znanych zawodników. Nasza ukochana rozrywka sportowa na tym zyska, bo będzie się szkolić więcej ciekawych nazwisk. Jednakże problem się tutaj pojawia inny i wystarczy wspomnieć tu znów o Bronie Breakerze, który jest pierwszy raz w ringu według Cage Matcha i pokonuje osobę, która ma zmierzyć się o tytuł NXT tego samego dnia. Kompletnie go nie znamy i rzucają już go tak na głęboką wodę, ale jak już ma wystąpić, to czemu to on nie zastąpił O'Reilly'ego w main evencie? On zasłużył na to miejsce. Von Wagner nie, on po prostu przybiegł do szatni i odpędził heelów, a Bron pokonał jednego z uczestników tej walki o tytuł.
Oczywiście po ślubie, o którym zaraz powiemy, wyzwał nowego mistrza NXT Tommaso Ciampę, ale znacznie lepiej wyglądałoby, gdyby dodali go do main eventu, bo miałoby to jakąś wiarygodność. Wiarygodność, którą zbudował sobie właśnie pokonując LA Knighta w openerze. No i po czwarte, właśnie ten ślub Indi Hartwell z Dexterem Lumisem momentami był po prostu zabawnym segmentem. Jak sytuacja, że Lumis pokazuje do wszystkich, którzy się sprzeciwiali, swoją siekierkę. To było fajne, pokazujące, jak bardzo Lumis dąży do swojego celu. A oprócz tego można jeszcze wspomnieć tylko chyba o postaciach Johnny'ego Gargano, która była po prostu dziwna, i Austinie Theorym. Poza tymi aspektami segment był kompletnie bez żadnego celu. Równie dobrze mogliśmy otrzymać jakiś film z posklejanymi zaręczynami tej dwójki i nic byśmy nie stracili. Jedyne co, to otrzymaliśmy potencjalny zalążek walki Johnny Gargano i Candice LeRae kontra Dexter Lumis i Indi Hartwell. Jedynie problem polega na tym, że Candice jest w ciąży. Na koniec powiedzmy sobie krótko o tym, kto miałby mieć większe szanse w nowej rzeczywistości NXT. Ewidentnie wysuwają się na prowadzenie Bron Breakker oraz Carmelo Hayes, czyli zwycięzca turnieju NXT Breakout Star, który dał mu miano pretendenta do dowolnego mistrzostwa. Wydaje się, że to oni za kilka, może kilkanaście miesięcy będą rywalizować ze sobą o tytuł i wydają się to być w porządku, jeśli tylko ich odpowiednio wypromują. Wśród tag teamów mamy Creed Brothers, którzy już są członkami stajni Diamond Mine i już można znaleźć plotki, że federacja widzi w nich przyszłość tej dywizji. I tak wygląda nasza początkowa opinia na temat nowego NXT 2.0. Co sądzicie o restarcie tej tygodniówki i jak widzicie przyszłość drugiego panowania z mistrzostwem NXT Tommaso Ciampy? Jak zawsze, dajcie nam znać oczywiście w komentarzach. Dziękuję też naszym wspierającym za pomoc w rozwijaniu tego projektu, a szczególny ukłon kieruję w stronę Just Hexu. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.